Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym odcineczku z Hero Zero. Jak wiecie, zacząłem 24 stycznia, film wrzuciłem 25 stycznia, dziś mamy 29 stycznia, czyli pokazuję postęp po 5 dniach, niecałych nawet, bo zacząłem przygodę z Hero Zero 24 o godzinie 18:40, coś koło tego. Więc przez tyle czasu zdobyliśmy prawie 71 poziom. Mamy zwierzaka na 10 poziomie, statystyki 668, 712, 998 i 865. Misję powoli kończę, ale poza tym moimi osiągami jest polowanie na krety Zemsta. Trochę podblokowywałem. Jak zdobędę łopatki, to wam nagram poradnik odświeżony do polowania na krety. Jak to się prawidłowo robi w końcu, bo rok temu chyba, czy tam prawie 2 lata temu nagrałem, który był taki średni, można powiedzieć, nie sprawdzał się aż tak dobrze jak teraz ten, który wam pokażę odświeżoną wersję. Więc mam nadzieję, że poczekacie, zostawicie lajka, suba <laughs> i będziemy walczyć dalej z Hero Zero. I ogólnie jesteśmy w miarę wysoko w statystykach. Tutaj moja kryjóweczka w miarę rozbudowuje ją jakoś <clears throat> normalnie. Też będzie trzeba drużynę zmieniać niedługo, jak osiągnę większy poziom. A jak patrzymy w rankingu, to mamy niecałe, mamy więcej niż 3000 w rankingu bohaterzy. Drużynę nie będę pokazywał. <clears throat> W kryjówce jesteśmy 2420, więc też nie jest źle. W lidze nas nie ma. W PvP mamy 1706, w doświadczeniu 434, punkty umiejętności 705. Na razie Herokona nie bierzemy udziału, bo niedawno dołączyliśmy i dopiero będziemy mogli brać udział w Herokonie od następnego tygodnia bodajże. Od następnego, no właśnie. Więc za 9 godzin chyba, coś około tego, będziemy mogli brać udział w Herokonie. Więc myślę, że jak na to, kiedy zaczęliśmy przygodę z Hero Zero, a na jakim jesteśmy poziomie, myślę, że jest ok. Myślę, że fajnie poekspiliśmy. I pytanie do Was, czy się opłaca kupować właśnie drugiego jakby tego robota, bo na wcześniejszym, co nagrywałem, miałem ten 328 poziom, to miałem robota wspomagacz pracy, no nie?
<clears throat> Czy kupić wspomagacz do pracy, czy po prostu kupić oponki. Ale myślę, że najlepiej kupić te oponki, bo są w dobrej cenie, za 25 zł 125 oponek. I do tego kupić tego robota, nie? Że to będzie jedna z lepszych decyzji po prostu, żeby jeszcze bardziej podekspić te konto i żeby na fajnym poziomie być i może starać się jakoś podbić chociaż top 100, top 1000, <laughs> więc może nam się uda. No. <clears throat> Więc to taki odcineczek, bo dawno nie było z Hero Zero. Chcę wam po prostu pokazać postęp, jaki zrobiłem. I to chyba tyle. Do zobaczenia na odcinku z tutorialu kretów. Siemano!